4 rano. Wstaliśmy i zbieramy się powoli, bo o godzinie 5 jest odprawa, o 6 zaczynamy startować. No więc do roboty. Posiłek przedstartowy repeat, sprawdzony. I zaraz lecimy na tor. Mamy jeszcze godzinę do odprawy. No już teraz 50 minut do odprawy, a startujemy dopiero o 7, a jest godzina 4:15.
Czekamy na Ubera. Coś nie bardzo chce przyjechać. Godzina 4:35. Kuba nieustannie na torze. Przemo?
Ja już przed spaniem pokonałem go 15 razy, także.
Kot?
Słucham.
Jak nastawienie?
Ja po raz 65 przechodzę tor.
A Przemo powiedział, że tylko 15 razy przeszedł.
No, wczoraj nie mogliśmy zasnąć, bo w głowie cały czas przechodziliśmy tor, analizowaliśmy każdy ruch, więc robiliśmy sobie taką wizualizację toru.
Właśnie przyjechał Uber pełen maskotek.
Taxi driver.
Taxi driver. Jedziemy za 10 minut odprawa. Uhu!
Oczywiście Przemek zahacza głową
W pokoju leciały u nas grube rapsy, a pan w taksówce funduje nam wspomnienie o swoich pierwszych miłościach,
Teraz jest skupienie i wyciszenie.
złamanych sercach, a Przemo myśli tylko o tym, że jego głowa zahacza o dach.
Jak wszędzie tutaj w tym kraju. Muszę chodzić.
Panie, jesteś za wysoki.
Cały czas skulony.
Rejestracja zawodników. Chłopaki właśnie dają swoje paszporty. Tak to wygląda. A tutaj mamy tor. Już dzisiaj jest zabudowany. Muszę zaraz się dowiedzieć, czy ja mogę tutaj wchodzić do środka i ich nagrywać. Kuba mówi, że jest bardzo mokre. Oni powiedzieli, że oni to naprawią. O, Philippines Obstacle Sport Federation. Na tym profilu na Facebooku jest live. Witam Was, zapraszam.
6:30, sorry. We're gonna be delayed. We're gonna dry up the obstacles.
Dzięki.
And then the timer, this timer is just a reference. We will base our time on the stopwatches because it has milliseconds. So,
Właśnie powiedzieli, że tamten czas jest taki poglądowy, a że będą opierali się na czasie z ręki.
yeah, you have to touch the top. Yeah, it's a button. It's a buzzer.
Co?
Because it will stop the time if you press the button.
To jest akurat dziwne. No bo tam są tylko sekundy.
Ale przecież to są setne, tysięczne sekundy ważne.
No właśnie tam są sekundy, a nie ma setnych sekund.
Bro,
Aha.
A oni na ręku mają setne sekundy.
register ka muna ron. Age group or elite?
No ale to już tutaj start to jest różnica.
Elite, Okay, register muna dito.
Za każdym razem jak skończymy bieg, trzeba albo zrobić sobie ćwiczenie na czas.
Okay guys, warm up. We'll start in 21 minutes.
Dobra, no ja przecież też będę nagrywać, więc jak coś, to mamy trzy różne sprawdzenia.
Wyjęcie z filmu, no tak, ale to też jest
You cannot practice on the obstacles anymore.
No wiem, to jest mało profesjonalne.
Dobra, nie możemy już ćwiczyć, wcześniej mogliśmy ponoć. Przeszkody wszystkie są mokre, ale oni teraz je będą wycierali. Zaczynamy dopiero 6:30, więc dla nas to lepiej, dla was to gorzej, bo musicie teraz pół godziny poczekać.
A
A my musimy teraz, dobrze się nie przepaliliśmy za bardzo, tylko się lekko rozgrzaliśmy. Teraz tylko to podtrzymać i startujemy.
ja tylko chciałam powiedzieć, że dostałam tutaj informację, że mamy więcej widzów na mojej relacji niż oni u siebie. <laughs>
Super, o, już przecierają. A najlepiej to zrobi słońce. Już widać, że na górze rampy już słońce lekko jest, więc dosłownie 10 minut i ta rampa będzie schła. Dobra, lecimy coś ogarnąć.
Dobra. Wszystkie buziaki i powodzenia.
Co tam?
Podkreślałam twoje nazwisko, kot.
Po rozgrzewce.
Moje też. Ups. Kuba swoje szybko biegi.
Od czasów Ninja Warrior. Trochę ten tape mi schodzi.
O, chcesz jeszcze raz założyć?
Nie, już na ten start zostawię tak jak jest.
Let's go, Jakub.
Dobrze, dobrze, dobrze jest! Rozpędzaj się, Kuba!
Oh.
Aj, aj, aj.
Let's go, Jakub.
Dobrze.
That was a good run from Jakub of Poland.
Dobra. 41.
Five.
Co?
Rozproszyło mnie trochę ślisko trochę było, wiesz?
Na początku, no.
Nice one, JR.
Na początku widać było, że zjechałeś z tych stepów.
No. Ale dobrze, drugi start będzie suchy już.
No nic. Jeszcze drugi. No.
Uważaj! Zaraz! Swoje, swoje, lecisz!
Mukhang magigiba yung mga ribs. Nice one.
That was fast. Russia was it.
Lecisz, Przemo, dawaj!
Let's go. Yes. That was a fast run.
Chyba najszybszy.
Wszystko zjebałem, co się dało.
Ale zarąbiście, łysy.
Oh, it's a video! Hey! Go! Go, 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 dawaj, dawaj, Kuba. Raz, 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 dawaj, dawaj, dawaj! Jest ekstra! Super, do końca to ciągnij. Raz, dwa, bum!
Jakob from Poland.
Lecisz dalej, mocno! Bum, rozpędź szybko, strzał! Raz, dawaj, dawaj, dzwonek już! Lecisz, ślizgasz się! Dawaj, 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 końcówa, jedziesz, jedziesz! Dawaj! Rozpędzaj się, dawaj, dawaj, jest ekstra czas! Dawaj mocno! Dawaj! 34 gdzieś będzie. No, 34 gdzieś.
From
Ringi i skałki.
Uwaga!
Let's go!
Rekord!
Good job!
8 chyba, czy 7.
Jules Aquino.
Przemo, ty to tutaj wygrywasz.
Marky, magbihis ka na. Kailangan namin.
Dwa najlepsze starty.
No.
Pozamiatane. Dobra. Jesteśmy po swoich dwóch startach. Przemas wykonał dwa równe, dwa najlepsze, 28 sekund jakoś. 28, pierwszy był 29. Ja pierwszy skasztaniłem totalnie, bo spadłem na tych kołowrotach. Musiałem poprawiać 41 sekund. Drugi też jakoś i mocy mi brakowało i ogólnie kiepsko. 34 sekundy i teraz czekamy, czy to będzie czas na tę top 5, czy nie będzie top 5. Przemo na pewno jest w finale. Aktualnie jest najlepszym czasem, więc jest dobrze.
Czekamy na jutro. Znowu się wyspać.
To na szczęście, dlatego nam to się pokazywało. Więc obiecuję, że już te 3 starty będą lepsze.
No właśnie, bo są trzy, aż zapomniałem. Elegancko. Jutro bawimy się razem.
Dobrze, to jeszcze będę pobiegał, to bardzo dobrze.
A mi też kamień z serca.
A już widziałem, że coś kombinujesz, więc wiedziałem, że coś będzie.
Dobrze.
No to dalej się bawimy, ojcy.
No, fajnie, fajnie. Dobrze jest.
Jak tradycja, to tradycja. <laughs> Węgle w maczku, ale zaraz idziemy coś zjeść. Wczoraj ogarnęliśmy dobrą restaurację.
Ej, proszę zauważyć, że tu jest napisane kafe.
McCafe.
Jesteśmy w kawiarni.
Ale z tyłu też jest wielki napis cafe.
Halo. I też jest McCafe. Jakby nie patrzeć, jesteśmy kulturalni.
Więc ogarnęliśmy fajną knajpkę z dobrymi burgerami i z dobrym kurczakiem. Wreszcie taki pierś z kurczaka była, więc będziemy to jeść.
No, bez kitu.
Super. A ja chyba wam panierkę zjem.
Możesz nawet nos.
Ale słodko razem wyglądać.
Ta regeneracja przed finałem. Od tego skakania i takiego zrywania powiem wam, że trochę są pospinane mięśnie.
Trzeba mocniej. Dawaj go tam, ciśnij.
Nie no, zaraz chłop będzie na SOR jechał, a nie.
No nie na finał.
Dawaj kot.
Nie dojadę do końca.
Dzisiaj taki leniwy dzień. Myślimy o tym, żeby pojechać sobie na basen. Więc może jeszcze tam się wybierzemy. I właśnie dostaliśmy dobrą informację, że zaczynamy dopiero o 7, a nie o 6, więc to jest lepiej, bo dzisiaj te przeszkody rano były mokre, jak startowaliśmy. I jeszcze była taka rosa. Drugi dzień. Dzisiaj będą finały. We dwóch dostaliśmy się. Więc będzie dzisiaj walka o wszystko, o rekord i o podium. Repeat, tym razem smak burakowy, czy tam buraczany. Zobaczymy, jak to w ogóle będzie smakowało. I lecimy na miejsce. Plus jest taki, że zaczynamy dopiero o 7, a nie o 6, więc trochę mogliśmy się wyspać.
Chociaż godzinę.
No, ale dobrze się dzisiaj spało, co?
No, pierwszy raz miałem tak, że jak poszedłem spać, to mnie dopiero budzik obudził.
I nie biegaliśmy tyle przed snem. Zasnęliśmy dużo szybciej.
Nie wierzę, że się nic nie stanie.
Tu jest arbuzek.
Siemano.
Jesteśmy już po dwóch próbach. Przemo analizuje swoje starty. Aktualnie ma czas 28,2. Chociaż niektórzy się zastanawiają, czy miał 27. Musimy zaraz sprawdzić wyniki. Aktualnie najlepszy jest rekord świata, rekord Guinnessa. Ja w tym momencie jestem trzeci z czasem 31 sekund. Ostatnia próba przed nami, więc dajemy z siebie maksa i walczymy o pudło, o rekord, o wszystko, więc jeszcze chwila skupienia.
Ruszyło?
Dawaj kot! Mocno, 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 mocno! Bez błędu! Jest!
Wall.
Dawaj kot! Super!
For sure. Third final attempt, guys.
Super mocno!
Here we go. On to the rings.
Jest!
Nice. Look at that improvisation.
Super! Mocno, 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 kot!
Tarzan swing and to the wave.
Jest! Dawaj! Dawaj szybko! Nie wiem ile.
Hey, congrats.
Ej, super!
Attempt.
Super, Przemo, dawaj, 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 dawaj!
On to 6 feet wall.
Czat!
Then the rings.
Pięknie, dawaj!
Yeah.
Rura!
Really fast, strong attempt. All right.
Super!
Tarzan swing and to the wave wall.
Dawaj! Nic nie widzę. Przemo, mocno!
Another strong finish.
Okej, jesteśmy już po swoich trzech startach. Przema najlepszy czas.
28, 10, 15, coś takiego.
Yeah.
Mój to jest 30.08, więc jest ok.
Towards the Arco de Emperador, the big white pillar with the statue for the awarding.
Przema ma drugie miejsce. Ja mam trzecie, dwóch Polaków na podium.
Everybody to go there. Let's support our athletes.
Więc
Pierwsze miejsce, no, poszedł jak zły, należało się.
Galing. What a
zrobił gość robotę przepięknie przebieg.
high intensity morning.
Więc 27 z małym hakiem, więc rewelacyjnie to zrobił. Zasłużone pierwsze miejsce, zasłużony rekord świata i Guinnessa. Thank you so much, man. Wszyscy naprawdę tutaj nam kibicowali i gratulowali, więc fajnie pokazaliśmy, że Polacy tutaj mają naprawdę siłę i potrafią latać. Jeszcze tu wrócimy. Będziemy szybsi. Dzięki Wam za wsparcie i za doping i do zobaczenia na następnych zawodach. Teraz tych startów w tym roku będzie bardzo dużo. Będziemy razem rywalizowali i się dopingowali.
Hey guys, so what?
Graty.
Gra.
Cześć.
Brawo, chłopaki!
To jest prawdziwy burger. Mięsko z mięskiem. Regeneracja po zawodach.
Regeneracja i w końcu zasłużone jedzenie. I jakiekolwiek jedzenie. Ale w trakcie zawodów poznaliśmy Jacka i jego dziewczynę Ikę. I wybraliśmy się na obiad, żebyśmy wszyscy w końcu zjedli. Poznaliśmy ich znajomych. Ajka, cześć! <laughs>